Siemanko, mam nadzieję, że nie słychać tego hałasu, który tam takie buczenie jest za ścianą. Ale jakiś, to jest ogólnie jakiś magazyn czy coś, nie mam pojęcia. I tak naprawdę no, to hałasuje tak przez cały dzień praktycznie. I ogólnie chciałem wam powiedzieć, że ostatnio mówiłem wam o Norwegii, że spróbuję pojechać do Norwegii, zobaczymy, jak to będzie, że tam byłyby lepsze pieniądze, no ale tak naprawdę codziennie wysyłam te CV, uruchamiałem też kontakty, pytałem się znajomych, pytałem się tam znajomych znajomych i no niestety tak samo w Norwegii jak na całym świecie teraz jest naprawdę bardzo duży problem z pracą przez to, co teraz mamy w dobie korony. No niestety jest naprawdę duży problem, dużo ludzi traci pracę, ciężko znaleźć nową pracę. Ludzie, jeżeli mają pracę, to też tej pracy często jest mniej i też człowiek po prostu mniej pracuje, mniej zarabia. Niestety teraz jest bardzo ciężko, więc no w samym Londynie nawet jest ciężko tak naprawdę teraz znaleźć pracę. Znaczy, może nieco ciężko, ale ciężko byłoby znaleźć coś, co tak naprawdę by nas zadowalało, co by człowiek chciał naprawdę robić i co by dawało jakieś porządne pieniądze, żeby odłożyć na tą w końcu Japonię, ponieważ no, odkładam powoli, ale to tak naprawdę, szczerze mówiąc, jest ciężko. Ciężko jest przez to właśnie tą całą koronę, przez to, co teraz jest na świecie. Ciężko jest znaleźć pracę tutaj, znaleźć też pracę gdzie indziej, w innym kraju. Jest naprawdę teraz bardzo ciężko. Ciężko znaleźć taką pracę, która by nas też zadowalała. To mówię tak nas, nie wiem, dlaczego ciągle tak mówię. Żeby mnie po prostu zadowalała zarobkowo, żeby mógł odłożyć jakieś większe pieniądze, żeby móc coś tutaj bardziej to jakby przyspieszyć ten mój wyjazd do Japonii, ponieważ no, na chwilę obecną jest nadal on dosyć odległy. Niestety nie jestem w stanie nic na to poradzić. Gdzieś tu próbuję, patrzę, rozglądam się i też w Anglii, i też w innych krajach, ale jest naprawdę ciężko. Najbardziej chciałem do tej Norwegii, ponieważ wiadomo, największe tam byłyby pieniądze, ale naprawdę jest to teraz bardzo ciężkie. Musiałbym pojechać i nie wiem, zarejestrować się w urzędzie pracy tam, ale jechać tak w ciemno to naprawdę nie chciałbym marnować swoich pieniędzy, ponieważ mieszkanie jak mieszkanie nie jest drogie tam, ale koszty wyżywienia niestety to są już naprawdę duże pieniądze. Jeżeli bym tak sobie pojechał na miesiąc, dwa, to bym naprawdę dużo pieniędzy wydał, a jakbym nie znalazł jakiejś pracy ciekawej. W ogóle, no wiadomo, już mówię o ciekawej. Na sam początek tak naprawdę cokolwiek by człowiek brał, a potem by szukał co innego. Zawsze tak, to jest oczywiste wręcz. No ale jeżeli bym i tego nie znalazł, to tak naprawdę straciłbym tylko dużo pieniędzy i czasu też, więc wolę tak nie robić. Aktualnie Będę teraz zmieniał pracę, chyba za no dokładnie tydzień. Będę jechał do innej pracy, w ogóle w innym jakby regionie trochę Anglii, ale szczegóły zdradzę wam później, zobaczymy, co z tego wyniknie tak naprawdę, jak to będzie. Ponieważ tutaj na farmie to jest naprawdę bardzo mało godzin, jest teraz godzina, znaczy nie no, teraz to już jest czwarta, ale dzisiaj o pierwszej skończyłem, więc mieliśmy dzisiaj dosłownie 4,5 godziny. No to jeżeli ja mam tak po 4-5 godzin pracować codziennie, to podobnie miałbym w Polsce tak naprawdę, pracując po 8-9 godzin miałbym podobnie w Polsce tak naprawdę. A mieszkam w jakiejś karawanie, nienormalnym mieszkaniu, więc zobaczymy. Będę jechał teraz do pracy na produkcję, dosyć niedaleko Londynu i zobaczymy, jak to będzie. Będzie już normalne mieszkanie, normalny pokój. Mogę wynająć albo pokój, albo mieszkanie całe. Zobaczymy. No ja na razie oczywiście wezmę pokój, bo to wiadomo, oszczędność. I zobaczymy, jak to będzie z tą pracą. Jak już minie ten tydzień, znaczy może trochę ponad tydzień, popracuję ten 1-2 dni i będzie wtedy chyba weekend już, to wtedy nagram filmiki i opowiem wam, co to jest za produkcja i jak mi się tam pracuje po tych 2 dniach, jak to wszystko widzę i jakie są tam jakby spojrzenia na przyszłość, jak to wszystko będzie wyglądało trochę. Mam nadzieję, że będzie lepiej, lepiej niż tutaj. Było tutaj na początku w porządku nawet, ale teraz też już sezon się kończy, tej pracy też jest mniej, maliny też się kończą, inne się niby zaczynają, ale to też niewiele pomaga tak naprawdę. Może to gdzieś ruszę za jakiś czas, ale tu wiecie też, jak wspominałem, jeżeli nie zrobisz normy, to oni cię po 3 godzinach wracają do karawana, czyli do tego mieszkania. To jeżeli często tak jest, bo też na niektórych miejscach normy mają taką wywindowaną, że naprawdę tacy pracownicy, którzy przyjeżdżają tutaj co rok, przyjeżdżają tutaj już od 5-6 lat na sezony, to oni ledwo tą normę wyrabiają. To gdzie ma taki świeży pracownik, nowy, który przyjechał pierwszy raz w ogóle w życiu na farmę pracować i zbiera sobie maliny, to jaką ma robić normę? Wiadomo, no jest to bardzo ciężkie wtedy, tak, dla takiej osoby. Więc no jak ma człowiek jeszcze w miarę spoko te pole, w miarę jakby też jego miejsce też jest w takim porządku, to wyrobi tą normę, jeżeli trochę ruszy się. No ale czasem to człowiek, nawet jak próbuje człowiek szybko, to i tak nie jest w stanie i potem człowiek musi wrócić i wiadomo, tych pieniędzy jest wtedy mniej. Więc po prostu chcę spróbować trochę teraz w innym miejscu, tak będzie trochę śmiesznie, bo w tej Anglii to tyle, co stanowisk będę miał, to <laughs> kurczę, jak będę chciał to wszystko w CV napisać, to mi miejsca chyba zabraknie, będę musiał, nie wiem, chyba z 2 kartki na CV wpisać. Dobra, <laughs> nie będę się tutaj już tak rozgadywał z tym. No pokrótce to zmieniam miejsce pracy, zobaczymy, jak to będzie, mam nadzieję, że to się wszystko uda. No i chciałem wam też wytłumaczyć właśnie, że Ciągle widzicie, no minęło już trochę czasu, ale nadal nie daję wam żadnej takiej informacji, że o teraz już wiem, że za parę miesięcy już jadę do Japonii, wszystko już jest tutaj odłożone ile trzeba, wszystko fajnie. No niestety tak nie mogę powiedzieć, ponieważ no przez to, że wiecie co, mamy teraz tą dobę korony, taki jest teraz naprawdę duży problem. W Londynie też miałem przez jakiś czas bardzo duży problem z pracą, dostawałem dosłownie grosze i nawet musiałem wydawać z oszczędności pieniądze. No to no nie jest za ciekawie. Ciężko jest znaleźć pracę, która dawałaby jakieś dobre pieniądze, ciężko znaleźć coś nowego w ogóle nawet, więc no niestety nie jest teraz łatwo i mam nadzieję, że też mi to wybaczycie, bo to też nie moja wina, że jest tak jak jest teraz na świecie i jest ciężko z tą pracą, ciężko o cokolwiek tak naprawdę. Ale teraz hałasuję. Dobra, kończę, trzymajcie się, na razie, pa, dzięki, że obejrzeliście.